Jest cały szereg naukowców, którzy mówią, że konopie były pierwszą rośliną naziemną, czyli która dawała pożywienie prazwierzętom. I konopie nie są zwykłą rośliną. W wielu kulturach, w wielu wierzeniach, w wielu mitologiach są rośliną boską, która daje ubranie, daje pożywienie, daje wszystko, co człowiekowi jest potrzebne. Najstarsze ślady konopi to jest, datowane są na dwanaście, na, na, na dwanaście tysięcy lat historii, tak? W wielu religiach, w wielu kulturach są rośliną boską i właśnie w tych hieroglifach egipskich, w hieroglifach Majów, liny, włókna, żagle, ubrania, dzieła sztuki, bo cała szkoła wenecka, malarzy weneckich to są, to są płótna konopne, które są dużo bardziej trwałe. Te wszystkie starożytne budowle, budynki są, te wszystkie wielkie kamloty są spajane betonem, w cudzysłowie konopnym, dlatego przetrwały tysiąclecia.